Stój, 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 stój.
Debilu, wsiadaj, wsiądź, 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 wsiądź.
No i ty kurwa jebana.
Podaj się, podaj się, podaj się, podaj się, podaj się, podaj się, podaj się. Podaj się. Leży jeden. Zajebiście. Musisz ich zabić. Karmel, Karmel, proszę. Karmel. <laughs> Dobrze, bierz, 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 wsiadaj.
Jebane psy! Pierdolone kurwa boty!
Na bombę.
Leży Kiera, leży drugi.
Entry, entry, entry.
Tego pojebało do reszty.
Leży dwóch. Ja pierdolę.
Tutaj.
Czaj, czaj, czaj. Leży kolejny.
Pomocy. Trzym. Wjeżdża, wjeżdża, wjeżdża! Sixo wyjeb!
Ej, bo ja nie mam ammo już. Oni do mnie prują.
Leży kurwa piąty.